Cześć widzu, to ja, Toki i to moja twarz. O! Dobra, więc dzisiaj będzie poradnik Canvy, jak zrobić miniaturę. Okej, cóż, gotowi? Jedziemy z koksem! Oraz ci, którzy nie zostawili suba. Tutaj się pokazuje, tutaj się pokazuje, nie, tutaj się pokazuje, co trzeba zrobić. Zróbcie to dla mnie, proszę was. Dobra, więc zaczniemy sobie od Canvy. Jak widzicie, jest Canva, wszystko mamy ten. No i wejdźmy sobie, dajmy na przykład o takie coś. Dajemy sobie tak, tak. No i jak widzicie, mamy tutaj, możemy sobie na przykład dodać takie subscribe, wszystko co chcemy, nie wiem, możecie to zmniejszać. No i wiecie, o co chodzi. Dodawać jakiegoś Jonesiego. No i widzicie, jak to wygląda. Dajcie pauzę i spróbujcie zrobić coś podobnego. Dajcie teraz pauzę. Chyba że ktoś już to umie, to wie, jak to się robi. Ale dobra. Więc tutaj widzimy tekst. Wchodzicie na tekst. Dodajecie nagłówek i wpisujemy to lepsze. No i tutaj stawiamy tutaj. OK. I dajemy znowu. Książka versus komiks. Ustawiamy sobie to tutaj. Czekajcie, widzowie. Albo ogólnie gdzie wy chcecie. Możecie to robić jak chcecie. No i nie wiem. To możecie dać tu, nie wiem, co chcecie, róbcie. Tutaj mamy tego miliardy, patrzcie. Tego jest tutaj miliony. No i nie wiem, później możecie sobie wejść w takie emoji. Okej, czekajcie, widzowie. Okej, wchodzicie sobie, musicie to najpierw dodać tutaj w, w ustawieniach. I tutaj widzicie, możecie sobie dodać takie jakieś tam bazgrołki. Ja dodałem sobie emoji. No i patrzcie, na przykład możecie dać mi koron, możecie sobie dać koronę. Możecie dać koszulkę. Wszystko, co może chcecie, to dajcie sobie. O, i proszę, mamy taką miniaturkę. No, to jest banalna miniaturka, tak jak wiadomo.
No i oczywiście zachęcam was do dania łapki w górę. No i dobrze. Dajemy sobie tutaj na przykład łapeczkę. Co tu jeszcze jest? Ale tutaj też są takie elementy. No patrzcie. Możemy na przykład dać takie coś. No i mamy takie coś. <laughs> To są, to, to jest tylko przykładowa miniaturka. Ale to nie, to nie jest tylko do miniaturek. Patrzcie. Możecie tu na przykład stworzyć sobie, nie wiem co to. No muzyka. Nie będę puszczał, bo są prawa autorskie. Czekajcie. Nie będę puszczał, bo są prawa autorskie. Przepraszam, przepraszam. A to? No i oczywiście widzicie, mamy takie coś. Ja, ja Ci dziękuję za oglądnięcie tego filmu oraz zachęcam do subskrybowania kanału po więcej takich rzeczy. No i cóż ja tu mogę jeszcze powiedzieć? No, mogę się z wami żegnać wreszcie. No, nie wiem czemu wreszcie, ale dobra, no. Koniec. Może się dzisiaj jeszcze zobaczymy, może już nie. Może jutro. Nikt tego nie wie. No, zobaczymy, zobaczymy jak to jeszcze pójdzie mi. Okej, więc ja już się z wami żegnam. Teraz pewnie na premierze to jest. Wiem, jestem na premierze teraz, bo ja to zaraz wrzucę na premierę. Ale cóż mogę tu jeszcze powiedzieć? Sayonara! Esso!